Samochód, który nie jest jakimś super samochodem, nie jest to Porsche, nie jest to Ferrari, bo jak wiemy, większość z nas nigdy takich samochodów mieć nie będzie. Natomiast Skoda jest w naszym zasięgu. jeden cztery i R S, trochę to się kłóci i koliduje, tymczasem rzeczywistość jest zupełnie inna. Łączna moc systemowa układu hybrydowego to aż dwieście czterdzieści pięć koni mocy i czterysta niutonometrów momentu obrotowego. Ten moment obrotowy jest dostępny już w dolnym zakresie obrotów. Właśnie ten samochód jeździ dużo lepiej niż wskazują na to parametry techniczne. Radość z jazdy w przypadku Skody, no nie, jakoś trzeba to inaczej określić, ale to są właśnie emocje, które wywołuje nawet taki samochód, jakim jest Skoda Octavia. Zwyczajny pojazd, zwyczajne kombi dla rodziny, natomiast w tej wersji, ale zobacz, jak ten samochód się klei do drogi. I wcale nie muszą one być jakimiś superkarami, nie muszą być jakimiś Porsche, Ferrari. Zwykła, zwyczajna Skoda, ale w kolorze czerwonym.